Mecenasem magazynu Darz Bór jest Polski Związek Łowiecki. Na program zaprasza sponsor marka Blaser, producent modelu R8. Sponsorem magazynu Darz Bór jest X-Yacht, producent odzieży łowieckiej z kamuflażem dymorficznym. Na program zaprasza sponsor firma Vanguard, producent pastorałów myśliwskich serii Pro. Na program zaprasza portal łowiecki forhunter.pl. Bądź przygotowany.
Jeśli jesteście zainteresowani tym, co my tutaj robimy i gdzie jesteśmy, to dowiecie się już za chwilkę. A ja nazywam się Przemek Malec i zapraszam Was na kolejny odcinek magazynu łowieckiego Darz Bór.
Jak zapewne domyślacie się, jesteśmy gdzieś w Skandynawii, a dokładnie wylądowaliśmy w ośrodku strzeleckim. I to nie byle jakim, ale jednym z najlepszych tego typu w Europie. Przez 3 dni nasza ekipa zgłębi tajniki strzelania na różne dystanse do różnych celów. Mniejszych, większych, a czasem nawet poruszających się. Będziemy mieli okazję wymienić się poglądami z kolegami dziennikarzami z całej Europy. Sprawdzimy w akcji doskonałą broń wyposażoną w perfekcyjną optykę oraz dowiemy się, jakie oczekiwania powinniśmy mieć wobec nowoczesnej amunicji. Firma ZEISS, producent optyki, w kooperacji z różnymi producentami broni, amunicji i wyposażenia dla myśliwych, od kilku już lat organizuje w Danii warsztaty strzeleckie, gdzie pod okiem instruktorów zaproszeni goście doskonalą swoje umiejętności strzeleckie. Tym razem ośrodek strzelecki odwiedzili czołowi przedstawiciele mediów.
So we have our first day on the shooting range, on the practical things here.
A więc rozpoczynamy pierwszy dzień zajęć praktycznych na strzelnicy. Zaraz opowiem Wam, co będzie się dzisiaj działo.
I want to come to you what's happened this day.
Organizatorzy już na wstępie podzielili wszystkich uczestników na grupy. Każdy uczestnik eventu został zaopatrzony w potrzebny do zrealizowania specjalnego programu sprzęt, a także, a może przede wszystkim, broń wyposażoną w optykę, z którą musiał zaprzyjaźnić się na najbliższe 2 dni.
No i już mamy 404, Z lunetą Zeissa Victory V8.
Po wybraniu broni kolejno wszyscy podawali jej numer organizatorom. Dzięki temu wiadomo było dokładnie, kto z jakiej jednostki strzelał. Następnie przyszedł czas na sprawdzenie ustawień optyki i ewentualną jej korektę. Tu wszyscy wykonywali to w pozycji leżącej, co dla nas Polaków wydawało się odrobinę dziwne, ale zarazem ciekawe.
Kolejka do strzelania powoli się kończy. Część osób już sobie postrzelało, za chwileczkę będzie moja kolej, będę mógł się położyć na ziemi i postrzelać z takiej pozycji, z której rzadko strzela się w Polsce albo prawie wcale. No ale cóż, przystrzelanie broni i sprawdzenie, czy na pewno fabryka ją dobrze ustawiła, należy do mnie, bo później wszystkie błędy, które wyjdą nie tak, będą zależeć od tego, jak mam tą przystrzelaną broń i co z nią potrafię zrobić.
Widać, dobry humor nie opuszcza pana redaktora. Oby równie dobre były strzały w jego wykonaniu.
Siódme stanowisko, siódmy numer broni, siódmy numer ochronników słuchu. No i mam nadzieję, że na tarczy będę pierwszy, a nie siódmy.
2, może 3 centymetry za nisko. A więc potrzebna jest mała korekta ustawień. Czy to tylko błąd strzelca? Przemek po kilku strzałach ucina sobie krótką rozmowę ze specjalistą z firmy ZEISS. Jeszcze kolejny strzał i już chyba wszystko jest w porządku. Kule trafiają tam, gdzie powinny, więc jest dobrze. Wszyscy wyruszają na miejsce przeznaczenia i rozpoczyna się bardzo intensywny strzelecki dzień.
Broń przystrzelana, Sauer 404 z lunetą V8 1.8 14 razy 50. Jestem troszkę zaskoczony, że bardzo mocno kopnęła mnie kilka razy ta broń. Może z tego względu, że strzelamy w takiej nietypowej pozycji jak leżącej i nie do końca jest to fajne, przynajmniej dla mnie. Wolę strzelać z innych pozycji. Jak za chwileczkę spróbujemy zobaczyć, na tarczy kule układały się całkiem nieźle. Kilka nawet trafiło w sam środeczek, więc broń jest przygotowana. Ja też na to, co się wydarzy. Czas na tym spotkaniu dziennikarzy biegnie bardzo szybko. Nie mamy czasu w ogóle na to, żeby pomyśleć nad tym, co za chwilkę będzie się działo, bo jest wszystko przygotowane tak naprawdę krok po kroku. Strzelaliśmy, przystrzeliwaliśmy w tej chwili broń, sprawdzaliśmy, czy ona działa, a już w tej chwili jesteśmy rozdzielani na poszczególne linie, gdzie będziemy sobie strzelać na różne dystanse. My zaczynamy od multidystansów, czyli będziemy strzelali na 100, 200, 300, 400, chyba nawet 500 metrów. Będziemy bawić się systemem ASV na lunecie Zeissa.
Więc idziemy.
Ośrodek w miejscowości Ulfborg to dawny obiekt wojskowy, zaadaptowany do strzelania przez cywilów, a więc także myśliwych czy sportowców. Przepięknie położony wśród lasów na powierzchni kilkuset hektarów skrywa osie strzeleckie o różnych dystansach.
Na pierwsze stanowisko, z którego będziemy strzelać na jakieś dystanse dłuższe niż 100 metrów, idziemy ponad 5 minut. To świadczy o tym, jak duży jest to obiekt i przystosowany do tego, aby strzelać właśnie w takich sytuacjach, które są bardzo zbliżone do łowiectwa. Tak jak my dzisiaj. Zaczynamy spacerem, przyjdziemy i od razu będziemy strzelać. Więc takie polowanie z podchodu. Właśnie doszliśmy na nasze miejsce, gdzie będziemy strzelać. Cele w oddaleniu, naprawdę w różnych odległościach. Za chwileczkę dowiemy się, od czego zaczniemy, co, jak. Mamy niedużą grupę, więc myślę, że pójdzie to szybko i sprawnie.
This is a very, very serious stage. You will get a chance to test pretty much everything you can do in a hunting situation, and also a bit of long range hunting.
To właśnie tu będziecie mieli szansę przetestować się w różnych scenariuszach strzeleckich, bardzo podobnych do tych spotykanych na polowaniu. Jak widzicie, wkradliśmy się do zoo i mamy wiele zwierząt do odstrzału.
We brought out the zoo, so we got a lot of different animals.
Na szczęście był to raczej magazyn z makietami, które z tej odległości wyglądają na bardzo małe, a więc by ustrzelić niedźwiedzia, dzika czy też lisa, troszkę trzeba będzie się postarać.
Jesteśmy na strzelnicy, gdzie są wielkie dystanse. No, najdłuższy to jest 540 metrów. Po drodze mamy jeszcze 400 z kawałkiem, 270. Zaczynamy od 100. Natomiast znowu pozycja leżąca, strzelamy z plecaka, bo jak się dowiedziałem, jutro będziemy mieli tutaj taki mini turniej, w którym także będziemy mogli strzelać, ale tylko z tych urządzeń, które będziemy mieli ze sobą, czyli z jakiejś podpórki, plecaka, no i też będą różne dystanse. Więc dzisiaj przygotowujemy się, testując broń, amunicję, no i oczywiście optykę. Strzelamy na różne odległości i to, co jest najważniejsze przy tym strzelaniu, możemy wykorzystywać wieżyczkę balistyczną i ustawienia paralaksy. Ale żeby z tego korzystać, musimy mieć lornetkę z dalmierzem albo sam dalmierz.
It's not 100% for the rifle.
Bo jeżeli tego nie będziemy mieli, nie będziemy potrafili dokładnie określić odległości do celu, do którego strzelamy.
It's not 100% for the rifle, so for the too far for me, I know.
Więc aby korzystać z tych wszystkich udogodnień, musimy mieć dodatkowy osprzęt, który na pewno
Try now.
After for the 100 meter.
zaprocentuje w łowisku. A teraz spróbuję strzelić do lisa na odległość 300 metrów.
The 100 meter for the Choice of words is amazing.
Okay, I tried to fox on 300.
Okej, spróbuję strzelać do lisa na 300.
Ładowanie broni, krótkie celowanie i pierwszy strzał. Trafia w sylwetkę lisa, ale niestety nie w popera, który porusza się tylko wówczas, gdy strzał jest perfekcyjny. Mała korekta celowania i...
Przed chwileczką strzelałem do lisa, który był oddalony o 300 metrów, a więc pierwszy dystans, który był na long shocie, mam zaliczony, trafiłem go w białe kółeczko, więc idealnie. Teraz przede mną niedźwiedź na 440 metrach, też bardzo duży cel, ale z małym białym środkiem, który trzeba trafić. Żeby tam trafić, muszę samemu wszystko sobie poustawiać. Wieżyczka balistyczna pozwala mi odpowiednio, po odpowiednich klikach przestawić na 440 metrów od punktu 0, czyli od punktu wyzerowania na 100 metrów. Następnie ustawiam sobie ostrość paralaksą i dopiero wtedy mogę strzelać. Strzelam z powiększenia 14, choć tutaj chłopaki mówią, że przy tym powiększeniu czuć bicie serca. I rzeczywiście, kiedy mierzę, naprawdę widać każdy mój oddech, każde bicie serca. Jeśli zmniejszę to na 10, mówią, że będzie lepiej. Natomiast czy dojrzę ten cel na 440 metrach? Zaraz spróbujemy.
No i proszę, niedźwiadek trafiony. 400 metrów zaliczone, a więc teraz trzeba trafić w cel oddalony o ponad 500 metrów. Kilka klików wieżyczką i...
<laughs> 540 metrów zaliczone. Teraz nadeszła pora na strzelanie takich symulacji jak w łowisku. Pojawia nam się zwierzyna na jakiejś odległości. Dowiadujemy się, jaka to jest odległość. Musimy w ciągu kilku sekund zmienić sobie ustawienia paralaksy i wieżyczki balistycznej, tak żeby ustawić cel i oddać skuteczny strzał. Te cele pojawiają się na chwileczkę, podnoszą się tarcze. Jeśli trafimy, jest dobrze. Jeśli nie, to już gorzej. Natomiast widzimy, jak szybko i w jaki prosty sposób możemy dopasować możliwości swojej broni, swojej optyki do strzelania na duże odległości. Różne odległości.
For practicing going with the ASV, nobody will shoot, or it's very hard to shoot game 500 meters or more, but it's good to practice in because if you say, oh, how easy it is to shoot a target at 500 meters, so it's quite easier to shoot a game 100 meters or so.
Sami widzicie, jak w praktyce wygląda użytkowanie systemu ASV. Bez niego nikt mało doświadczony raczej nie odważy się strzelić do zwierzyny na przykład na 500 metrów. Używając naszego systemu ASV możecie ocenić, jak łatwo jest trafiać cele zarówno na 100, jak i 500 metrów i to w krótkim odstępie czasu.
So just for get practicing and get involved with your materials.
Oczywiście wszystko trzeba także wytrenować.
Dotarliśmy do kolejnego miejsca, do przygotowanej strzelnicy, gdzie będziemy strzelali do różnych celów, niekoniecznie tarcz, i dowiemy się dużo na temat balistyki i nowoczesnych pocisków.
Byliśmy pierwszą grupą, która dotarła dziś do tego etapu. Poustawiane na różnych odległościach butelki z wodą, a także kostki mydła balistycznego wieszczyły niezłą zabawę, ale także dużą porcję wiedzy, którą mogliśmy posiąść. Trafiłeś tu, więc spróbujmy jeszcze raz.
Właśnie oddałem strzał do mydła balistycznego, ale zanim to się udało, zanim trafiłem w cel, musiałem oddać kilka, właściwie nawet kilkanaście strzałów do tarczy. Ciągle zmieniający się wiatr, strzał na ponad 300 metrów musiał być naprawdę perfekcyjny. Musiałem trafić w miejsce o wielkości około 20 cm na 20, po to, aby zobaczyć, jak pocisk zachowuje się w celu właśnie na takiej dużej odległości.
Kanał, jaki zrobił pocisk w tym mydełku, był naprawdę imponujący. Dał nam wiedzę, jak może wyglądać tusza zwierzyny postrzelonej właśnie nim. Pomiary, interpretacja wyników, kilka słów wyjaśnienia przez specjalistów od amunicji to niezwykle pouczające i ciekawe. Takie pokazy dają duże wyobrażenie o tym, jakie siły i energia są przenoszone przez tak niewielki element.
Wiemy, jak w teorii zachowuje się pocisk, który trafia w żelowy blok, a teraz będziemy mogli w praktyce sprawdzić, jak zachowują się te pociski w trafianiu na przykład w butelki oddalone o sto kilkadziesiąt metrów.
No i to chyba najlepsza część tego szkolenia. Możliwość wystrzelania kilkudziesięciu, może kilkuset pocisków do różnych celów. Często do takich, do których normalnie nie strzela się na co dzień. Pan redaktor i koledzy z jego grupy to pilni uczniowie, więc trenują na całego. Większość z pozycji leżącej. Jedynie Przemek postanowił sprawdzić otrzymany pastorał. W końcu kolejnego dnia trzeba będzie z niego zrobić użytek, więc nie ma lepszej okazji, by go przetestować.
Oprócz pokazu i strzelania był też czas na rozmowę ze specjalistami.
Accuracy is very important, that you hit the animal where you aim at, that you have the confidence that you do proper shot placement.
Na pierwszym miejscu precyzja, tak byś trafiał zwierzynę dokładnie w ten punkt, który mierzyłeś.
That's for sure.
Kolejne to przekazanie energii oraz siła obalająca.
Shot placement is the best thing, and if you can improve that by making more accurate ammunition, then it definitely helps.
Jeśli pocisk jest w stanie oprócz celności zapewnić dużą siłę obalania, to na pewno pomoże w czasie polowania.
But then on the other side, you also need an ammunition that performs in the animal, that kills quickly and ethical hunt.
Kolejna rzecz to działanie pocisku wewnątrz tuszy.
So we want a one-shot kill.
Pocisk ma szybko uśmiercić zwierzynę.
So especially if it goes to longer distance, it's important that you have a bullet that performs on all ranges on the market who really performs well.
Zgodnie z zasadą jeden strzał, jedna śmierć. Szybkie uśmiercenie to etyczne polowanie.
But in the moment you encounter situations where you have a longer shot, you have to have a bullet you totally trust.
Zwierzę się nie męczy. Dobry pocisk łowiecki swoje parametry powinien zachowywać na wszystkich dystansach, tych długich, jak i krótkich.
That first of all, it must be very, very accurate and very true to the flight path.
Na rynku jest bardzo dużo amunicji, która działa dobrze na krótkich dystansach. Ale niestety czasem zdarza się, że musisz oddać strzał na dużą odległość.
So let's say you're working with a ballistic turret like we do here. It's important that you have a true ballistic coefficient.
Aby był skuteczny, musisz ufać swojej amunicji i mieć pewność, że jest ona celna, precyzyjna, także w takim przypadku.
Best would be Doppler radar verified. So you can 100% trust the clicks you do on your turret will exactly match the ammunition.
Aby tak było, pocisk musi być bardzo dobrej jakości, musi posiadać jak najbardziej płaski tor lotu oraz dużą prędkość i mały opad.
That's one important point. And again, then it's also important that the bullet works on close range, because you never know. It could be, you could stalk a field for a roebuck, it could appear on 30 meters.
Używając różnych systemów balistycznych w optyce, tak jak na przykład ASV, razem z naszymi pociskami, masz pewność, że gdy przestawiasz lunetę o kilka klików, to pocisk będzie zachowywał się tak, jak tego oczekujesz.
So you want a bullet that is not totally disintegrating, that still works controlled expansion with penetration and exit wound. But also, if you want, there's maybe one at 300 meters and you have a good position, a shooting position, a stable one, wind is okay, and you want to take that long shot, you want to trust the bullet that it opens up in the game, that does a quick ethical kill.
Musisz ufać swojej amunicji, bo tylko wtedy polowanie będzie etyczne, gdy twoje strzały uśmiercą od razu. Skoro już poznaliśmy zalety amunicji, z której strzelamy podczas tego eventu, przyszła pora na strzelanie bardzo precyzyjne z różnych modeli broni jednego z organizatorów. Sauer wyposażył każdego dziennikarza w model 404, ale podczas zajęć na strzelnicy mieliśmy okazję spróbować także nowego modelu 100, którego premiera była na targach IWA 2016. Nasz kolega Sebastian prezentował wszystkie zalety poszczególnych modeli, a także wskazywał na wspólne cechy sztucerów ze stajni Sauera. Najważniejszą z nich jest oczywiście legendarna celność i precyzja, którą mamy sprawdzić, trafiając w małe kuliste cele.
W związku z tym, że organizatorzy tego eventu starają się nas bardzo mocno zaskakiwać różnymi celami, do których będziemy strzelać, jednym z nich jest piłeczka golfowa, do której będziemy strzelać z nowego Sauera 100 i Sauera 101.
And also, of course, we have here a moderator. Then we shoot on 300 meters. We also can shoot on 300 meters just in the standing position. And yeah, look if you hit the target or not.
A do melonów, które są oddalone troszeczkę dalej, postaramy się postrzelać z broni, którą nam przekazano, czyli z Sauera 404.
Yeah, so that's it what we are doing right Okay. Who would like to start shooting?
I want to say some words to our
Yeah.
Podobno można trafić w tą piłeczkę.
Gavia. <laughs>
Yeah, of course.
Jak widzicie, komuś się udało.
Our Gavia. You can watch the birds, which you have to take care of,
Czy nam to się
Yeah.
<laughs> with the Gavia 85.
uda z nowych modeli Sauera? Zobaczymy.
It comes to
Na pierwszy ogień poszedł nasz kolega Reina, który do strzelania wybrał sobie model 101 z tłumikiem. I proszę, po próbnym strzale do tarczy i sprawdzeniu celności, piłeczka golfowa trafiona. Czy równie dobrze pójdzie Przemkowi? To się okaże. Najpierw trzeba znaleźć odpowiednią pozycję strzelecką i strzelić kilka razy z nowej setki do tarczy. Już na początku okazało się, że optyka nie jest chyba dobrze przystrzelana, bo Przemek musiał oddać kilka strzałów, zanim dokładnie ustawił lunetę.
Just let me know where.
Oczywiście nad wszystkim czuwali ludzie z Sauera i Zeissa.
Ah, okay. I see you both.
Może to także pewien element szkolenia, by pokazać, że łatwo jest ustawić samemu lunetę. Novum dla nas była możliwość strzelania z broni wyposażonej w tłumik. Musimy przyznać, że to całkiem niezłe rozwiązanie. Kilka cichych strzałów i w końcu piłeczka trafiona.
Właśnie oddałem pierwszy celny strzał do małej piłeczki golfowej, z czego? Z nowego Sauera 100. Kiedy byliśmy na IWA Shooting Days, mieliśmy możliwość przyjrzenia się tej broni, pooglądania jej, strzelenia z niej, a teraz mogłem zobaczyć, jak ona jest celna. Broń za około 1000 euro naprawdę nie różni się niczym, jeśli chodzi o celność, od tej broni, która warta jest kilka tysięcy euro. To jest właśnie ten fenomen Sauera. Wspaniała lufa, bardzo dobrze osadzona, bardzo dobrze strzelający karabin. No i to, że z tej broni trafiam w małą piłeczkę golfową na 100 metrów, bo na 100 metrów, ale trafić piłeczkę golfową nie jest łatwo.
Trafić jedną to jest sztuka, ale jednym strzałem strącić dwie? No, to już wyczyn. Prawie jak w bilardzie. Strzelanie do celów statycznych mamy już zaliczone, krótkie i długie dystanse opanowane. Teraz przyszła pora na coś nowego.
Kolejne miejsce, kolejna tarcza, do której strzelamy, to ruchomy cel. Przebieg dzika. Podobnie jak w Polsce. Strzelamy go na kilkadziesiąt metrów. No i cóż, spróbujemy, czy z tego Sauera razem z Zeissem 1.8 do 14 razy 50 uda się odpowiednio trafić.
Kiedy pojawiła się tarcza, odrobinę się zdziwiliśmy, że dziki w Skandynawii są jakieś takie powolne. Normalnie trzeba było hamować lufami. No i biegają parami. Chyba by łatwiej było trafić. A może to po prostu tarcza dla początkujących.
Dzik został zastrzelony. Teraz wystarczy sprawdzić na tarczy, bo ta luneta nadaje się do polowań pędzonych i do polowań normalnych, kiedy idziemy zasiąść sobie na ambonie, kiedy idziemy polować z podchodu. Światło 50 wystarcza nawet do tego, aby polować w nocy. Natomiast na pewno trzeba się do niego przyzwyczaić, ustawić sobie wszystko tak jak trzeba. No i jeśli tylko będziemy dużo trenować, to będziemy osiągać dobre wyniki. Wszystkie eventy, które były dzisiaj przygotowane, miały pokazać nam, że z jednego zestawu, z dobrą lunetą jesteśmy w stanie polować w różnych warunkach, na różną zwierzynę i strzelać naprawdę na dalekie dystanse, ale także do ruchomych celów oraz bardzo małych celów.
Na koniec dnia, po wystrzelaniu góry amunicji, dotarliśmy jako ostatni na stanowisko, gdzie mieliśmy sprawdzić się z najdłuższym z dostępnych tu dystansów. Nawet duże tarcze ustawione na 600 metrach wyglądały na bardzo małe. Przemek podczas treningów przekonał się do strzelania z pozycji leżącej. Trafianie do bardzo dalekich celów nie jest proste. Wszystko musi być idealne. Broń, doskonała, dobrze ustawiona optyka, amunicja o odpowiednich parametrach, praca na spuście, celowanie oraz umiejętność zgrania tych wszystkich elementów. Na początku potrzebny jest też trener, który podpowie, jak skorygować punkt celowania albo jak zmienić ustawienia lunety, gdy wieje mocniejszy wiatr.
A little bit too high.
Trochę za wysoko.
High. A little bit high.
I jeszcze odrobinkę za wysoko. Tak, trafiłem go!
Właśnie zakończyłem strzelanie do celu oddalonego o 600 metrów. To naprawdę nie była prosta sprawa. Trafić w mały krążek wielkości 20 cm na 600 metrów. Wow! Cieszę się z tego, tak jak Polacy zdobywają bramki. Cóż mogę powiedzieć? Takich ośrodków jak ten powinno być w Polsce przynajmniej kilka. No, dobrze by było, żeby był chociaż jeden. To naprawdę fantastyczne miejsce, gdzie można wypróbować doskonały sprzęt i sprawdzić swoje umiejętności, poprawić swoje umiejętności.
Przemek przeszedł niezwykły trening, który miał go przygotować do turnieju odbywającego się kolejnego dnia. Wspaniała sceneria, zaskakujące pozycje strzeleckie, współzawodnictwo, chybione strzały, doskonałe trafienia i bardzo dobra organizacja. To wszystko zobaczycie już w kolejnym odcinku. Oprócz tego będą pytania, odpowiedzi.
Yeah, first of all, for the edit, could I have your name, please?
Poproszę o przedstawienie się.
Przemek Malec.
Okay, you're going to need to spell that for me.
Okej, musisz mi to przeliterować.
P R Z A M.
Będą też zwycięzcy i super atmosfera do samego końca. A za to, że byliście dzisiaj z nami, wielkie...
Dzięki i do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku magazynu łowieckiego Darz Bór.